Otwieram ósmą sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Ćmielowie. Przypominam, że sesja jest nagrywana i transmitowana. Witam panią burmistrz, panią Joannę Suskę, pana skarbnika miasta gminy, panią sekretarz miasta i gminy, wszystkich radnych. I proszę radnych o potwierdzenie obecności na obradach sesji miejskiej w Ćmielowie poprzez przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Stwierdzam, że jest piętnastu, na piętnastu radnych jest piętnastu przybyłych. Panie i panowie radni otrzymali projekt porządku obrad. Przeczytam proponowany porządek obrad. Otwarcie sesji i zapoznanie się z proponowanym porządkiem obrad, stwierdzenie prawomocności obrad kworum, przyjęcie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie niewyrażenia zgody na wyodrębnienie, na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki na dwa tysiące dwudziesty rok. Zamknięcie obrad sesji. Proszę pani burmistrz. Jest mikrofon. Jest, o, jest.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Z racji tego, iż jestem wnioskodawcą dzisiejszej sesji, w związku z tym przysługuje mi prawo wniesienia o zmianę porządku obrad i proponuję, aby w punkcie czwartym, z racji tego, że zawsze byłam i jestem za tym, żeby był fundusz sołecki, proszę o przyjęcie punktu czwartego w postaci podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani burmistrz. Pan wiceprzewodniczący Jacek Bryła, proszę.
Pani Przewodnicząca, Pani Burmistrz, Szanowni Koledzy Radni. W imieniu osób, które zagłosowały za niewydzielaniem Funduszu Sołeckiego w przyszłym budżecie, zdecydowaliśmy po dłuższych rozmowach, że decyzja ta nie była do końca słuszna. Zadziałaliśmy pod wpływem wypowiedzi pana starosty, troszcząc się o dobro Ćmielowa, że być może w następnych latach, czy na Skarpę, czy na drogę wojewódzką, może zabrakłoby nam pieniędzy i musielibyśmy powiedzieć mieszkańcom nie. Ale trzeba pamiętać o jednym, że gmina ma się prawo rozwijać w sposób zrównoważony cała. Stąd wnioskuję o głosowaniem za przyjęciem Funduszu Sołeckiego w roku dwa tysiące dwudziestym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W takim przypa- przypadku po prostu musimy wprowadzić nowy porządek obrad. Proponuję porządek obrad. Otwarcie sesji, zapoznanie się z proponowanym porządkiem obrad, stwierdzenie prawomocności obrad, kworum, podjęcie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki w dwa tysiące dwudziestym
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, bez roku.
Nie, bez.
na Fundusz Sołecki.
O sołecki, tak.
Zamknięcie sesji. Kto z pań i panów radnych jest za proponowanym przyjęciem porządku obrad? Proszę, pod, o, za, proszę pod, przy, przycisnąć przycisk.
Przyciśnij.
Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał.
Mhm. Ty nie wciśnij jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Pan no.
Już poszło. Już poszło.
Jest. Niech się nie zachowuje tak kobieta.
Dziękuję. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Na poprzedniej sesji było, był opiniowany projekt właśnie uchwały o wyrażeniu zgody na wyodrębnienie, na, na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki. Komisje wspólnie obradowały na wspólnym posiedzeniu dwudziestego drugiego marca. Za, zaopiniowały pozytywnie. W związku z tym przechodzimy do głosowania projektu uchwały, ale musi być...
E, o, pani Ela już ma.
Pani Ela ma nowy projekt?
Rozda.
Trzeba wprowadzić.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mhm.
Tak, to trzeba skreślić, to pani stron. Może przeczytać.
Tak, przeczytaj go, bo...
Ja napisałem.
Czytam projekt uchwały Rady Miejskiej z dnia dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku
Wiem, powie, powie.
Wykreśl.
w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminnym środków stanowiących Fundusz Sołecki. Bez, skreślamy w dwa tysiące dwudziestym.
Bez roku.
Podstawa prawna, paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na wyodrębnienie w budżecie miasta i gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki. Wykreślamy dwa tysiące dwudziesty rok. Paragraf numer dwa. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Ćmielowa. Paragraf numer trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę panie i panów radnych o przegłosowanie projektu uchwały przed przyciśnięciem przycisku. Kto jest przeciw?
Nie, nie, ja tylko zapytam.
Kto się wstrzymał?
Głosujemy.
Głosujemy w tej chwili.
Na razie głosujemy, nie ma dyskusji.
A nie można się o coś zapytać?
Nie ma dyskusji.
Nie ma, ale...
To znaczy nie ma dyskusji, nie mogę zapytać się tylko...
Nie chodzi o dyskusję, tylko informację.
Ale po głosowaniu, pani radna.
Ale dlaczego po głosowaniu? Proszę tylko wyjaśnić.
Nie ma dyskusji.
Głosujemy projekt.
Bo jest błąd, błąd, zgłaszam błąd.
Ale proszę... No ja też.
Mamy wykreślony.
Tak, i w paragrafie pierwszym też proszę
Tak.
Też jest
wykreślić.
Ja też jest
wykreślony.
No to, to w którym roku głosujemy?
wykreślony, ja przed chwilą czytałam.
To w ogóle...
To już jest dalej
Ogólnie za przywrócenie
Przepraszam.
Jeszcze raz, przepraszam, jeszcze raz.
funduszu sołeckiego.
Może pani prawnik wyjaśni jeszcze raz, bo rozumiem, że jest to, jest to
Ale nic się nie stanie, jak pani da głos, no.
Cicho, dobrze, dobrze.
ciąg zdarzenia.
Ale ja czytałam projekt.
W pierwszym przypadku do chwili, tak jak mówił pan skarbnik, ponownego ewentualnie ponownej zmiany.
E, e, proszę Państwa, na
Natomiast
Nie mamy określenia,
sekundkę.
Ale nie ma dyskusji.
kiedy ten fundusz sołecki.
Nie, nie ma dyskusji.
Nie ma, nie ma
Nie ma dyskusji, proszę panią radcę prawną wykładnię.
Przepraszam, wyłożę, prze, przepraszam, wyjaśnię Państwu. E, mamy sesję nadzwyczajną, proszę Państwa. E, sesja nadzwyczajna różni się od sesji zwykłych tym, że obradujemy tylko nad tym, nad czym e, e, nam wnioskodawca zaproponował obrady. E, w związku z tym, że w porządku i taka jest procedura w ustawie e, o samorządzie gminnym, e, zmianę porządku obrad można zrobić tylko i wyłącznie na wniosek e, wnioskodawcy bądź za jego zgodą.
ale my nie wiemy nad czym.
Nie można do porządku wprowadzać ani zdejmować niczego bez zgody wnioskodawcy. Wnioskodawcą dzisiejszej sesji nadzwyczajnej jest pani burmistrz i w porządku obrad była uchwała o niewyrażeniu zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w roku dwa tysiące dwudziestym. Pani burmistrz jako wnioskodawca i jedyna osoba uprawniona do zmiany porządku obrad w sesji nadzwyczajnej złożyła wniosek o zmianę tego porządku i podjęcie uchwały o wyrażeniu zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego. Yy, ponieważ yy, yy, przy wyodrębnieniu Funduszu Sołeckiego nie piszemy, proszę Państwa, w jakim yy, budżecie, na który rok, ponieważ ustawa w artykule drugim mówi, że podjęcie uchwały o wyodrębnieniu Funduszu Sołeckiego w danym roku budżetowym ma skutek na lata następne. I wszystkie uchwały, które by wskazywały rok, będą uchylone przez nadzór wojewody. Wobec tego tutaj ten, w tym projekcie, co Państwo teraz dostaliście, jest pomyłka, dlatego pani przewodnicząca przeczytała w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki. Koniec, kropka. Taki jest tytuł uchwały. I w paragrafie pierwszym zapis brzmi: wyraża się zgodę na wyodrębnienie w budżecie miasta i gminy Ćmielów środków stanowiących Fundusz Sołecki. Kropka. Tak brzmi paragraf pierwszy.
Ale tutaj jest dalej dwa tysiące dwudziesty.
No to mówiłam, że trzeba skreślić, że jest zły projekt.
Mieliśmy
A ja jeszcze mam pytanie.
No, no proszę.
Czy to, co przegłosujemy, to będzie skutkować na jakie lata?
Nieokreślone, dopóki nie podejmie Rada
Do odwołania.
A, nowej.
Do odwołania.
uchwały, do od, że nie, wy, nie wyodrębniacie funduszu.
Jak jest, jeszcze jestem przy głosie, to dlaczego dwudziestego piątego była...
Czyli od dwa tysiące dwudziestego. Bo
Czyli w przyszłym roku nie musimy w ogóle
No niech powie, poczekaj.
dwudziestego...
nad tym obradować, tylko jest przedłużenie automatyczne.
Tak, tak, dokładnie.
mamy z automatu.
Na wszystkie lata kolejne.
No i dobrze, dziękujemy. O to, o to tylko chodziło.
Dlaczego w ciągu trzech dni wnioskodawca zmienił?
Ale ma prawo, nie musi się Państwu tłumaczyć.
Ja uważam...
Wyjaśnić.
Myślę, że jest dobra uchwała dla wszystkich.
Przystępujemy, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku.
Nie głosował. Nie głosuj, nie musisz głosować.
Nie,
Jest. Okej.
Jest.
Wszyscy.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta.
Jednogłośnie.
Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady Nadzwyczajnej Sesji Miejskiej w Ćmielowie. Dziękuję Paniom Rad-, Państwu Radnym za przybycie.
Dziękujemy.
O.